Potem powiedzieli tak, żeby złoto oddawać. To matka oddała. Wszyscy pooddawali. Chodził z czapką, wojskową czapkę zdjął, wzdłuż szeregu i każdemu wrzucał to złoto, co kto miał. Tak podejrzewaliśmy, że teraz każą nam iść na rozstrzał, a po chwili już tam ktoś krzyknął: wyciągnąć kenkarty! Te dowody osobiste niemieckie były, kenkarty mieliśmy. To nadzieja wstąpiła w nas, bo już ludzie zaczęli płakać, lamentować, bo już czuli, co będzie. Jak powiedzieli, że wyjąć kenkarty, to jakoś tak troszkę się uciszyło. Każdy uważał, że może dowody sprawdzą. To głównie były dzieci, kobiety, a mężczyzn było może jeden na dziesięciu po prostu. Kto mógł młodszy. Mężczyźni byli, nawet nie tylko starsi, ale i młodsi też, w średnim wieku. Pozostawali tylko ci, którzy nie chcieli opuścić swoich rodzin, żony, dzieci i tak dalej. Byli do końca z nimi. Jak powiedzieli kenkarty, to matka wyjęła kenkartę i wszyscy też trzymali w ręku. Czekali. Czekali, jak przejdą i będą sprawdzać. Nie sprawdzali, tylko z tymi kenkartami w pewnym momencie powiedzieli pod mur. Myśmy nie chcieli ruszyć. Dopiero wtedy lament powstał. Jedni płakali, inni się modlili, inni klękali przed nimi. Prosili, żeby przebaczyli, żeby nie rozstrzelali, inni bluźnili, kleli jak tylko mogli. Różne reakcje były ludzi. Myśmy stali, nie chcieli po prostu ruszyć się stamtąd. To dopadli do nas z karabinami i nas bagnetami zaczęli popychać. To kłuło po prostu, żeby iść na środek na to pole. Nas, od chodnika, co przy ulicy był, na pole wepchnęli po prostu siłą. Już każdy zrezygnowany był. Poszedł na środek pola. Myśmy wszyscy byli w odległości od nich tak, jak mniej więcej do muru jeszcze mieliśmy, pod który nam kazali pójść. Ale jak się znaleźliśmy na środku pola, to nie staliśmy w żadnym dwuszeregu, nie. Tylko się grupki małe potworzyły, głównie rodzinne grupki. Ja z matką tylko byłem, stałem, ale obok mnie tam inne rodziny były z dziećmi i tak dalej. I tak w nieładzie żeśmy stali. To oni widzą, krzyczą, żebyśmy dalej tam szli, pod mur, a my nie. Tylko tak żeśmy sobie na środku stali. W pewnym momencie oni do tych karabinów. Położyli się przy nich i mieli zamiar strzelać z tych karabinów maszynowych, tak jak stoimy po nas, bo myśmy nie chcieli tam dalej pójść. A jeden z naszych, z tej naszej grupy krzyknął: zobaczcie, będą strzelać, kładźcie się na ziemię. Myśmy się wszyscy rzucili twarzą do ziemi, ja również się rzuciłem z matką twarzą do ziemi. Matka wtedy, jeszcze za czym się rzuciliśmy, to nie tylko my, ale wszyscy się w ogóle żegnali. Płacz, lament, uściski, ostatnie pożegnania. Matka mnie przytuliła mocno do siebie, już nic nie mówiła. Tylko spojrzałem w górę na matkę, to i ciurkę mu łzy leciały w tym momencie. Ale jak widzieliśmy, że mają zamiar strzelać, to żeśmy się wszyscy już położyli i wszyscy leżeli.
Nikt nie wstał, tylko każdy leżał i to twarzą do ziemi. Bo może gdyby się twarzą do góry normalnie położył, to by człowiek nie wytrzymał i oni też by może szybciej widzieli, kto żyje, kto nie żyje. Ale jakoś tak odruchowo twarzą do ziemi się pokładliśmy. Później jeden koło drugiego leżał. To było dosyć dużo, około stu dwudziestu osób w ogóle. To było pole, że między nami potem chodzili. Jak myśmy się położyli, to wtedy już nie mogli z karabinów maszynowych strzelać, bo lufy były ustawione takim pod kątem, żeby właśnie pod ten mur nas ustawić i rozstrzelać. Leżymy tak, a po chwili weszli między nas. Weszli na pole i zaczęli strzelać z broni ręcznej, a na tym polu rosły, to był sierpień kartofle, jeszcze nie wykopane. Kartoflisko takie, łęciny. Jak matka rzuciła się twarzą do ziemi, to akurat trafiła, ale już się nie poprawiła. Na podwyższenie, na bruzdę po kartoflach. Była troszkę wyżej ode mnie, a ja trochę byłem niżej od matki. Matka wtedy koło mnie się położyła. Wzięła mnie. Miałem ją po prawej stronie. Lewą ręką objęła za szyję. Tak mnie wzięła, tak objęła, to miałem szyję jej ręką. To ja wtedy prawą rękę, co miałem przy matce, wziąłem pod spód i matkę złapałem tak za kciuk i trzymałem. Ściskałem mocno. Czułem, jak matce puls bije w palcu. Lewą rękę swoją wyciągnąłem ponad głowę i tak miałem rękę. Tak leżała, a tu matkę trzymałem. Weszli, zaczęli strzelać. Po prostu chodzili. Nie widziałem ich w ogóle, ani matki, ani nikt. Każdy leżał twarzą do ziemi. A oni podchodzili i strzelali. I tak postrzelali ze dwadzieścia minut. Oczywiście odezwały się głosy. Dobij, dobij. Jeden krzyczał dobij. Drugi ich wyzywał od najróżniejszych, klął. I tak dalej, różnie się zachowywali. Postrzelali tak ze dwadzieścia minut. Pochodzili między nami i odeszli do chodnika, gdzie stały C K M y, z powrotem odeszli do ulicy. Nie było ich jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Może tak gdzieś pół godziny. Nikogo nie było wtedy na polu. Tylko były jęki. W pewnym momencie czuję, że matce puls słabiej bije. Bije, ale tak jakoś coraz to mniejszy, mniejszy, mniej wyczuwalny. W pewnym momencie słyszę, że matce we wnętrznościach w brzuchu tak jakby się woda przelewała. A jeszcze bałem się odezwać i zapytać matki, czy żyje, bo po prostu strach mi nie pozwalał zapytać się matki i dowiedzieć się, że już nie żyje po prostu. Bałem się tego słowa, zapytać. Mamo, czy żyjesz, czy nie? W tym momencie, jak puls już przestał w ogóle bić, przelewanie się we wnętrznościach również ustało, poczułem bok mokry. Cały bok miałem mokry. Relacja Czesława Adamusika w całości dostępna jest w Archiwum Historii Mówionej Muzeum Powstania Warszawskiego.
Wystawa zatytułowana Zachowajmy ich w pamięci. To najwspanialsza wystawa, jaka do tej pory była w Warszawie, upamiętniająca ofiary cywilne zbrodni niemieckich, za które nikt nie poniósł konsekwencji. dziewięćdziesiąt sześć słupów wieczorem oświetlonych przypomina nazwiska tych, którzy w sierpniowe dni podczas rzezi Woli zostali brutalnie zamordowani, a pamięć o nich miała być starannie zakopana i spalona. Pamiętajmy, nie dajmy zapomnieć. Jedna z największych niemieckich zbrodni. Na warszawskiej Woli w przeciągu zaledwie kilku dni zamordowano kilkadziesiąt tysięcy osób. Za te okropne zbrodnie nikt nigdy nie poniósł odpowiedzialności.